Witam was w odcinku dzisiaj. Będzie mocny odcinek, bo będziemy grali w Minecrafta i będziemy bardzo dużo rzeczy w sumie robić, ale będziemy oczywiście robić tak na innym serwerze, czyli na rewex kropka p l, więc zapraszam was do oglądania. Siemanko, z strony Alan, no i już przed chwilą mnie w sumie widzieliście tutaj. <laughs> Ale tak, druga jest jakby taka jakby wiadomość. Bym chciał najpierw, nim jeszcze przejdę do serwerów, to bym chciał, jak nauczyć się speed bridge'a. Pierwsza rzecz jest taka, że mm, można mieć autoclickera. Ja właśnie sobie włączyłem autoclickera. Jak chcecie, to mogę wam podać, e, jak się nazywa właśnie mm, ten autoclicker i tam może się tam poradnik, jak go zainstalować. E, no ale na razie tak. Na razie to z tym autoclickerem to się o wiele lepiej buduje, bo można tam ustawić sobie wszystko, więc na pewno jak zostawicie tam pod tym odcinkiem, znaczy no pod tym odcinkiem jak zostawicie pięć łapek, to na pewno będzie taki poradnik. No patrzcie, jak ja buduję z tym. No z tym autoclickerem to naprawdę mocno się buduje. A teraz no do góry pokazałem, a żeby tak o zrobić, no to trzeba mieć pod idealnym kątem. No ale to trzeba mieć takim idealnym kątem, no, no ale ciężko, ciężko. O, o. Udawało się, udawało się. O. A tak do, do góry w sumie łatwiej idzie. A jak tak, to jak gracie na przykład z kolegami i chcecie niektórych rozwalić, no to tam oczywiście możecie odpalić tego od... Siemanko, jesteśmy na Rewexie. No i pytacie pewnie, czemu nie mam tekstur packów. No bo w sumie e, też byłem na takim serwerze, no i musiałem wyłączyć tekstur packi po prostu. No i w sumie dlatego. Ale jak jesteśmy na Rewexie, to możemy sobie pograć. Najpierw może krystalki sobie zagramy. Znaczy... Okej, okej. A nie, myślałem już coś. O nie, o nie, on mi robi tego. Dobra. A masz. A masz, a masz. O kurde, jeszcze nie grałem na Rewexie od kilku dni, więc mogę być słaby. Ale może coś tam. Okej! Nie wnikam w to. <laughs> No na serio. Dobra, pyk, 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 pyk. Ale czemu pan mnie strzela? No chłop, nie, nie, no patrz, co ja mu robię. Ale go <laughs> zrobię. Dobra, pyk, pyk, pyk. O kurde, o kurde, o kurde. Macie teraz boxinga. O nie. Pyk, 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 pyk. O, ale stary mnie porobi. Porobi mnie, porobi mnie. Nie, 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 stop, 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 stop. Nie! Nie, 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 aha. Nie, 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 nie. Dobra, Mejsika, bo Mejsika to ja umiem grać akurat. A jeśli się trafi jakiś mocny przeciwnik, no to... No to będzie ciężko na pewno. Mhm, mhm, mhm. O, jest tu, jest tu typek jeden. Nie. O! Nie! Nie, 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 nie. Yo. <laughs> Dobra, mówiłem w pierwszej piosence, że tam e, będzie za kilka miesięcy. Właśnie jeszcze nie wiem, bo powoli już nagrywam. No to wam pewnie za kilka dni to wam może dam znać. No bo w sumie już tam trochę nagrałem. I na serio to będzie mocne, bo o imprezie. I to będzie mega mocne. Dobra, ostatnią rundkę sobie zagramy i idziemy na Twerion. O! Idziemy na Twerion. Bo tam też są fajne rzeczy. Takie jak no, budowanie. Wam tam pokażę kilka trybów. Tutaj akurat na Revex jest... Są dwa, ale jeszcze ten jeden nie działa, więc pokażę wam najpierw te, to. A potem wam pokażę. Oczywiście jak dojdzie tutaj... E, chyba to było... Aha. Nie pamiętam, jaki to był ten, ale na pewno jak będzie, to na pewno nakręcę, więc... Więc... No nie! Nie! To jest, sa to jest ten sam typek. No nie, no czemu? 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 Akurat mi dali takiego potężniaka. Dobra, Ryan, pyk, ale byś dostał. O kurde, o kurde, o kurde. O, nie. Tak, let's go, ale cię robię. Pom, let's go. Mhm.
Gdzie ta atomówka leci? O kurde, atomówka we mnie wleciała. Pum! Pum! Tum! Pum! O! Aha, no super. <laughs> Dobra, no to teraz przechodzimy do Tweriona. Tam też są. W sumie pokażę wam dwa tryby, więc przechodzimy na Twerion. Siemanko, jesteśmy na Twerionie. Nie pytajcie temu kurde o taki skin, nie wiem w sumie. Chyba taki jaki jest, nie wiem, nie wiem. <laughs> Dobra, zagramy sobie Fireball. To jest fajny tryb, to jest mega fajny tryb. Więc oczywiście pyk. Mhm, mhm. Okej. Okay. Pyk. Robię mi tak, pyk, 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 pyk. Aj, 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 aj. Blisko, blisko. Czemu? Nie, on nie gada, że on nie zginął. Nawet on nie zginął? Nawet nie zginął? No nawet nie zginął. Lecimy tu, lecimy tu, lecimy tu. Tu, no tu. Aj, aj, aj! Oj, oj, oj. No i chyba traci łóżko. Aha. Aha. Nie. Czemu? Pam, pam, pam. Tam, tam. Nie! Kapuś, nie! No i chyba zginął. No. Pyk! Robię mu tak, robię pam. Pyk, pyk, pyk. Albo już nie ma. Ała! Dobra, muszę tak zrobić. Okej. Teraz Bedwars trening. Tyk, tyk. Mhm, mhm, mhm. Mhm, mhm. To jest... A, hmm. Abym mógł sobie... W sumie bym mógł... Nie... Nie ten, nie... Nie. Sobie bym mógł włączyć jakby autoclicker, no ale... Zapomniałem. On ma też autoclicker. Więc będzie też ciężko, bo ja nie mam. Ale jak... Jak się... Ja się kręcę, jak ja... Jak ja jakby...
Nie! Nie no, co ja robię? Ja jestem jakimś e, nienormalny. Nie, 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 nie. Hopa, Dobra, dobra. On niech lepiej się ratuje, bo kurde, zaraz mu zniszczę łóżko, ale pewnie wiem, co on zrobi. Nie! Wiedziałem, ty kurde!
Kurwa.
Nie!
Na chuj ty ją zamykasz?
Jest! Jest, jest, jest! Zniszczyłem łóżko! Let's go! Ale kurde, przegrałem. A tutaj zagramy sobie w... Proszę, nie wiem jakiego. Pik, pik, mi. Nia, nia, nia. Dobra. Mhm. A to tak? A to tak? Nie niszczymy sobie łóżka. Okej, okej, okej. Aha, no super. Jak? Przecież ten. Jedna runda, przecież jak ja jeszcze grałem, to było kilka, nie wiem. Fireball, albo nie, jeszcze raz fireball. Niam, niam, niam. Bam, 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 baram. I let's go. Dobra, to mamy typeczka jednego. Pyk, pyk, pyk. Dobra. No i niestety zginęłem, ale na szczęście nie martw się. Bo tutaj, patrzcie, co się dzieje. Nie! Czemu ty to zrobiłeś? Kapi! Kapi! Czemu ty to zrobiłeś? Ej, napiszcie też w komentarzu, czy byście chcieli na przykład na coś zrobić, na przykład na odcinku, że na przykład jak wbijemy pięćdziesiąt subskrypcji, no to będzie live'ik i w te, na tym live'iku no to będę zapraszał właśnie ludzi na serwer, no i wtedy też było, było fajnie, byśmy, byśmy mogli razem zagrać, więc to też było, było łatwe. No na razie to jest przypał. O tak, mam dwa fireballe. Dostanę się na środek. Mhm. O, dzień dobry, koleżko. Dzień dobry, dzień dobry. Ale co pan robi?
Będzie mocna atomówka. Okej. <laughs> Dobra. To może zagrajmy sobie w Skywars, bo nie graliśmy. Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. I też napiszcie w komentarzach, jakiego, jaki jeszcze serwer możemy zagrać. Też zagramy. Będziemy też anarchia kropka G G w sumie, bo tam troszkę mam hajsu, ale no tak mało. Ale oczywiście tam będziemy sobie radzić. No i chyba nie. Co napiszecie w komentarzach, jaki serwer, no to może się pojawi na właśnie na no, no, no hmm. Znaczy, kurde, na odcinku mnie tak ten zamyśliło. Ej, dobra, tutaj nic nie ma, dobra. Robimy tak, fireball, jeszcze raz, no i na tyle odcinek będzie. No. O. Hmm. Dobra, e, czytam właśnie jeden komentarz na piosence, której dzisiaj wstawiłem i dzisiaj jeszcze jak oglądacie ten film, no to dzisiaj wstawiłem piosenkę i właśnie ten film, żeby tak ten. I jeszcze informacja, że codziennie już będą filmy i właśnie chyba codziennie nie będą, ale zrobię tak, żeby były. Więc, więc na pewno będą codziennie fi-, filmy, ale to na, nie wiem czy będą, ale, ale mam nadzieję, że zrobimy tak, że będą. Mhm. I mam takie rzecz. On zginął, jest nienormalny. I stawiamy tutaj kilka tych i właśnie zginął. Dobra, piszcie w komentarzach, jaki jeszcze serwer odwiedzimy. Piszcie też w komentarzach, jak podobają się wam filmy. No i to w sumie na tyle, więc pa pa!